Jo, witam. Ja z moim Rudolfem na nosie. Piękny jest. Witam was serdecznie. Cześć, yo, yo, yo. Cześć i czołem, kluski z rosołem. Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym dzień przed Halloween. Jutro przebieranki, konkursy, wszystko jutro będzie ten. A dzisiaj, jak co dzień, spędzimy sobie miły wieczór.
W skali pięciu lat, no to ja już bym chciała założyć rodzinę, mieć dzieci, bo zawsze chciałam.
Totalnie, totalnie nie rozumiem osób, które od zawsze chciały mieć rodzinę, założyć rodzinę. Nie rozumiem tego. Miałaś trzynaście lat i stwierdziłaś, ja chcę zostać mamą? Nie wiem. Wydaje mi się, że ludzie, którzy tak myślą, mają mentalność takiego małego dziecka, które chce pieska. Mamo, mamo, kup mi pieska. No ale piesek to obowiązki, trzeba go wyprowadzać. Nie, mamo, będzie super wyglądał, mamo, chcę pieska. Ta, tak mi to wygląda. Chcę mieć dzieci. Zajebiście, stara. Musisz porzucić troszeczkę karierę, przynajmniej przez rok się zajmować dzieckiem tak totalnie, no nie? Dziecko, nieprzespane noce, obowiązki, troska o wychowanie tego bąbla małego. No kurwa. To nie jest takie proste wziąć za odpowiedzialność za czyjeś życie, a ktoś mówi o tym jako hobby, kurwa. Zawsze marzyłem, żeby pływać windsurfingiem. Ja chcę kiedyś założyć rodzinę. Rozumiem, ale mówienie, że od zawsze chciałam mieć dzieci, marzy mi się dziecko, takie rzeczy. Wydaje mi się, że to jest po prostu podejście, jakby ktoś pieska chciał albo kotka, żeby na Instagramie ładnie wyglądało. Stwierdzenie dorosłam do tego, żeby zostać rodzicem, jest dla mnie bardziej jakby takie adekwatne. Dobra, teraz piszecie. Pierwsza, pierwsza rzecz to jest jakby y, cyfra, czyli na przykład w jednej wiadomości, skupcie się. dwadzieścia cztery ja wpisuję i wpis- wpisujecie dorosłym albo niedorosłym. Wiek i czy dorośliście albo nie dorośliście do tego, żeby zostać rodzicem. Nie dorosłam. trzydzieści jeden, nie no w... a nie, no nie w... Nie dorosłem, oczywiście, że nie, dwadzieścia niedorosłem i niedorosnę. dwadzieścia pięć, dorosłam. Zajebiście. Pierwszą znalazłam. dziesięć, dorosłem. Good for you. A jakie myślicie, że jest taki wiek, kiedy powinniśmy się już wszyscy kurwa ogarnąć, że takie teraz albo nigdy już, no kurwa muszę. Mi się wydaje, że to jakieś dwadzieścia osiem. Około trzydziestki. No około trzydziestki to już jest chyba tak najpóźniej, nie? trzydzieści pięć dla chłopa. No z chłopami też jest troszeczkę inaczej, bo to dla kobiet jest większe ryzyko późniejsza ciąża, nie? Nie no, moja ciocia ma trzydzieści dziewięć. Stary, ale w sensie jesteś w stanie jako kobieta, jesteś w stanie jako kobieta urodzić dziecko mając czterdzieści lat. Nawet kurde możesz mieć pięćdziesiąt lat i urodzić. Chodzi o to, jakie to jest ryzyko, jak łatwo ci jest zajść w ciążę i późniejszy powrót do zdrowia, nie? Wiesz, ja już nawet, jeżeli mówisz to, że kraj nie sprzyja posiadaniu dzieci, ja już nawet nie mówię o ekonomiczno-politycznym aspekcie. To już to nawet zostawiam, wiesz, już. No, wracając do tematu, teraz dużo łatwiej o wpadkę niż o planowaną ciążę. Kurwa, ja już to kiedyś powiedziałam, ale zostało to zszotowane, wycięte na TikToka i Peter powiedział, że pokaże to mojemu dziecku kiedyś. Ale powiedziałam, że ja na pewno nie będę miała czegoś takiego, że będę planować ciążę, tylko na pewno moje pierwsze dziecko będzie wpadką. Tak, tak stwierdziłam. I Peter stwierdził, że pokaże to mojemu dziecku, jak dorośnie, bo na pewno będzie je znał. Mnie dalej perspektywa ciąży, porodu i wszystkiego przeraża w chuj. Przypominam ludziom, że mam metr sześćdziesiąt i wyobraźcie sobie, jak ja bym wyglądała jako taki karzełek mały z takim bebzonem. Przecież jakbym wyszła na ulicę, to by stwierdzili, że dzieci rodzą dzieci. Kubuś Puchatek, <laughs> za co utknął, utknął w tym, w domku. I pokażę, jak zerowałaś piwo na streamie. Nie zastanawiało was kiedyś, co będzie za, nie wiem, dziesięć piętnaście lat, kiedy powiedzmy, że już moje dziecko, powiedzmy, że w tym momencie urodziłam dziecko, czyli za piętnaście lat moje dziecko by miało piętnaście lat. I ono stwierdzi, ty, mama coś kiedyś robiła w internecie. I wpisze mój nick, kurwa, w YouTube'a, nie? Albo w od, a, odpowiednik YouTube'a za piętnaście lat. Przecież ja stracę, stracę cały autorytet u dziecka, które będzie wchodzić w okres dojrzewania i pozna, czym jest internet. To jest totalnie kurwa nie fair. I wiecie, i ja potem muszę takiego gnoja, no bo wiecie, wiek piętnaście szesnaście lat to jest ten wiek, zaczynacie chodzić na imprezki, próbujecie pierwszego alkoholu, coś tam, coś tam, nie? Ja mam siąść nad nim i powiedzieć, nie wolno pić alkoholu, dopóki się nie ma osiemnastu lat. A moje dziecko będzie mogło pokazać mi kurwa klipa, jak zeruje piwo na strzała na streamie i, i wiecie, jeszcze, jeszcze, jeszcze kurwa uśmiechnąć mi się, no nie? Masakra. Ale miałaś wtedy osiemnaście lat. No stary, ja nawet wiesz, teraz mam dwadzieścia cztery lata, to, to jakby ja, ja rozumiem, że jakby ja jestem pełnoletnia, ale po pierwsze, czy wyglądam? Czy wyglądam? To jest bardzo podstawowe pytanie. No właśnie nie. Po drugie, czy wiesz, w rozmowie ze zbuntowanym nastolatkiem argument, że ja wtedy byłam dorosła, coś wnosi do dyskusji? Bo też mi się wydaje, że kurwa nie. Więc moje dziecko z przyszłości, jeżeli kiedyś będę takie posiadać, proszę, nie wypominaj mi moich błędów ze streamów. Ja to robię dla widzów, dla nich. A ty nie pij alkoholu przed osiemnastką i mnie nie wkurwiaj. Pozdro. Tego akurat nie zobaczy. No pewnie nie. <laughs> Przekażemy za trzydzieści lat. Posiadać taką mamę to cud? Mm. Nie wydaje mi się. Jestem bardzo niecierpliwą osobą. Nie, nie sądzę, żebym była super zajebistą mamą. Bardzo łatwo mnie wkurwić. A poza tym ja jestem typem osoby, która przez rozmowę, wiecie, komunikacja, no nie jest dla mnie bardzo ważna. A dziecko kiedy się uczy mówić? Jak ma dwa, trzy lata? trzy lata, cztery. No to powiedzmy, że trzy lata. trzy lata ja się będę musiała domyślać, o co mu chodzi, jak jęknie, kurde. Wiecie, jak się popłacze, jęknie, zesra się, to ja muszę wszystko się domyślać. Trochę jak z kotem. Znaczy on ewentualnie kiedyś zacznie ze mną rozmawiać, powie na przykład, chcę siku. Ja mówię, okej, idziemy. A potem trzeba będzie jeszcze rozmawiać o uczuciach i o życiu i odpowiadać na wszystkie pytania. Moim ulubionym pytaniem, jak byłam mała, było, czemu kwadrat nazywa się kwadrat? Kto to wymyślił i dlaczego tak jest? I nikt mi nie potrafił wyjaśnić, bo trójkąt ma sens, bo są trzy kąty, a kwadrat? Bo kwadra. No ale kwadra to kwadra. Ale my mamy na przykład czworobok, czy tam czworokąt. Jest czworokąt. To czemu czworokąt to nie kwadrat? Czworokąt to kwadrat. Kwadrat jest czworokątem, ale nie każdy czworokąt jest kwadratem. Ale dlaczego kwadrat się nie nazywa czworokąt? Bo nie. No i to mnie wkurwia. I już ja bym była niepocieszonym dzieckiem, gdybym usłyszała odpowiedź, bo nie i chuj. Albo bo tak. A czemu ty się nazywasz Kasix, a nie streamerka? Ale to nie o to chodzi, że nazwa jest tego albo tego, tylko po prostu na przykład dlaczego kółko to kółko? Rozumiesz? Ktoś siadł i wybrał tą nazwę i to tyle z tłumaczenia. Nie ma większej filozofii nad tym, no nie? Ale mnie odpowiedź bo tak irytuje. Nie ma dla mnie gorszej odpowiedzi niż bo tak albo bo nie. Jak ja próbuję się czegoś dowiedzieć i coś mnie intryguje, a ktoś zabija moją ciekawość i mówi bo tak, bo nie, albo bo Bóg tak chciał, to...
Nie, możemy iść k***a, na bif na noże, nie? Ja się pytam, skąd się bierze grawitacja? Bo tak, bo tak już działało zawsze, bo tak jest. A dlaczego jak podskakuję, to tylko na tyle? Bo, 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 bo tak, bo tak jest. No. Dlatego bardzo lubiłam fizykę, bo dużo odpowiedzi dostałam na pytania. Bo mam masę. Dzięki, stary. Teraz to już nie było jakby moje pytanie, w sensie to mówię o pytaniach, jak byłam mała. <laughs> Ale dzięki. A to, że samochód to samochód, że samochodzi, samojedź mi bardziej pasuje. Powinno, powinno być samojedź, bo samo jedzie. Czemu schody to schody, a nie wchody? A częściej schodzimy schodami, czy wchodzimy na schody? Kurwa, tyle samo. A myśleliście kiedyś o tym, że zawsze jak wejdziecie do jakiegoś budynku, tyle samo razy weszliście do jakiegoś budynku, jak z niego wyszliście. Że musiało być tyle razy, tyle samo razy. Że jak wchodzisz, to wychodzisz. I nawet jak urodziłeś się i cię przynieśli do jakiegoś budynku, nie, szpital jest tylko wyjątkiem, bo w szpitalu się urodziłeś. Tam jakby się zaczęło, nie? Raz więcej wyszedłeś ze szpitala. Chyba że po śmierci cię wsadzili do tego samego szpitala. Bo jeżeli do innego szpitala, do szpitala, w którym się urodziłeś, to wyszedłeś z niego raz więcej i do kostnicy wszedłeś raz więcej. Ale z kostnicy... A faktycznie, z, ko- z kostnicy cię jeszcze muszą wyciągnąć, bo tam nie zostajesz. Czyli tylko ewentualnie na porodówce. Nie, to tylko na porodówce. Nawet jak cię wsadzą do tej samej kostnicy w szpitalu, to i tak z tej kostnicy wyjdziesz. Czyli jeżeli się rodziłeś w szpitalu, albo w jakimkolwiek budynku jak się rodziłeś, to raz więcej z niego wyszedłeś niż do niego wszedłeś. Ale jesteś w brzuchu mamy, to się nie liczy. Ja mówię, jak jesteś osobnym bytem. Chyba że wyszłeś oknem. Nie, ale to tak samo, wiesz, budynek to jakiś obszar miejsca, to nieważne, z której strony wszedłeś, możesz nawet kanalizacją wyjść stamtąd, nie? Ale jak umrzesz w szpitalu, to już potem się nie liczy, bo to zwłoki. Właśnie zwłoki też mi się liczą. W mojej głowie się liczą. I mi się wydaje, że coś jest ze mną nie tak, że normalni ludzie nie rozkminiają takich samych rzeczy jak ja. Na przykład wątpię, żeby kiedykolwiek z was się ktoś zastanawiał, czy tyle razy samo weszliście do jakiegoś budynku, jak z niego wyszliście. A ja długo nad tym kminiłam. Za dużo wolnego czasu. Ale nie, ja po prostu często mam takie dziwne rozkminy, że coś mi się upierdoli i ja się nad tym zastanawiam. Ale wydaje mi się, że coś jest ze mną nie tak. W sensie mam takie przeświadczenie. Tak w takim małym stopniu jest coś ze mną nie tak. W takim, że jeszcze jestem postrzegana jako osoba normalna. Znaczy pierdolnięta, ale normalna, nie? A myślałaś kiedyś, dlaczego automatycznie oddychasz? Zawsze jak pomyślisz o tym, żeby samo się oddycha, to zaczynasz oddychać myśląc o tym. I wtedy nie możesz praktycznie jednocześnie mówić i, i oddychać, bo musisz zrobić wstęp, żeby, żeby wziąć oddech. Tak jest. Bo przerywasz to takie, taki automat, który, który gdzieś tam sobie masz. Tylko najgorzej, że niektóre, niektóre procesy jesteśmy w stanie zatrzymać, jeżeli o nich pomyślimy. Typu oddychanie, mruganie. Jak sobie przypomnisz, że musisz mrugać, to, to, to musisz mrugać. Powiesz o ziewaniu, to się odpala taki mechanizm, że, że musisz ziewnąć. Wtedy jeszcze myślisz, żeby oddychać i myślisz, żeby ziewać. No wtedy się robi pojebanie. Myślisz, jak ja to robię. Tak, a jak się pomyślisz, czy widzisz swój nos, to zaczynasz go widzieć w kadrze, bo normalnie twój mózg go y, wycina z kadru, a teraz będziesz go widział cały czas z dwóch stron. Jest takie nie? Ale na przykład jak pomyślisz o tym, że twoje serce samo bije, to nie musisz się skupiać nad tym, żeby ono samo biło. Ono cały czas i tak bije. Więc są pewne procesy, które możemy zatrzymać, o nich myśląc, a niektórych nie. Tak, jeszcze możecie czuć ubrania na sobie, to prawda. Czujecie, że was dotykają ubrania. I widzicie swój nos, musicie mrugać, oddychać. Tragedia. On mnie rucha, a ja jestem sucha. Czemu masz suchego karanu? Idę już do ciebie! Dzięki serdeczne za dziś. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się miło dzisiaj ze mną siedziało. Y, jutro będzie streamek dłuższy, ale krócej. Idę spać, kurwa, pogadam głupoty. W sensie będzie szybciej, ale wcześniej skończymy. Kurwa, o to mi chodziło. Tak, dokładnie. To pa!